Szanowni Państwo, te fajne obrazki, które były generowane jeszcze w czacie w ostatnich tygodniach, czyli ten styl Ghibli i wszystko, co zalało internet, jest już dostępne w A P I. Za chwileczkę to pokażę. Natomiast zobaczcie Państwo, jest to dostępne w Adobe, w Adobe, w Figmie, w Wixie, Airtable, w jakimś Gamma, HeyGenie, OpusClipie, Quorze. Kurczę, niesamowite. Włączmy na chwileczkę tą animację. Zobaczcie, co się dzieje. Mm. Tak fajne zdjęcia są możliwe do generowania już w wielu, wielu narzędziach i w A P I, co zaraz pokażemy. Tak jest, czyli zewnętrzne narzędzia mają już te najnowsze modele do generowania grafik od Google. Dlaczego? Dlatego, że to jest dostępne w A P I. Image Generation, Damian. Model nazywa się, dumnie jest tutaj napisana jego nazwa na dole, nazywa się G P T Image One. No i co? W A P I możemy generować już tej klasy zdjęcia. Niesamowite.